Hej, witajcie w moim pierwszym poradniku, mam nadzieję z wielu, jak budować postaci w SMITE. A więc, jak widzicie, pierwszy poradnik pada na... Pierwszy poradnik pada na, dziwnie to zabrzmiało. Pierwszy poradnik będzie dotyczył Ao Kuanga, czyli chińskiego bóstwa wiatru. Przynajmniej ja to tak wyczytałem. I z czym zaczynamy? Zaczynamy z umiejętnością numer 3, czyli tornadem. Jest to najmocniejszy punkt tej postaci, do której buduję po kolei itemki tak. Zaczynamy od pierwszego poziomu Boots of Magi. Do tego kupujemy umiejętność na odzyskiwanie many, która się nazywa Meditation. I możemy kupić ze dwa potki na życie. A więc to jest tryb, w którym testujemy postacie, także możecie sobie potestować każdą, zanim ją kupicie. Ogólnie rzecz biorąc jest kolejność itemów następująca. Boots of the Magi, później jest Rod of Tahuti, Gem of Isolation, Obsidian Shard, Warlock Sash, a ostatni item jest do waszej dyspozycji, ponieważ zależy od po prostu teamu przeciwników, prawda? I jak gramy? Puszczamy tornado w samo centrum przeciwników i jak widzicie, ono zabiera im tak jakby czasowo. Tutaj bot jest głupi, dlatego wpada w nasze tornado. On z przeciwnikami może nie być tak łatwo. Jako drugą umiejętność bierzemy oczywiście Squall, czyli taki jakby podmuch powietrzny, który spowalnia przeciwnika. Ogólnie rzecz biorąc, umiejętności Ao Kuanga prezentują się następująco. Nasz pasywny zwiększa nam naszą umiejętność magiczną za 5% naszej maksymalnej many. Czyli powiedzmy mamy, jakby to powiedzieć, no mamy powiedzmy 100 many, to dostajemy z tego 5 magical power, prawda? A więc jak z umiejętnościami? Maksujemy najpierw Tornado, później Squall, na sam, znaczy wiadomo, Ultimate nie mówię, Ultimate zawsze na maksa. Więc Ultimate, Tornado, Squall i na koniec Slither. Slither jest moim zdaniem taką umiejętnością typowo do ucieczki, nie jest aż tak bardzo potrzebna. Na trzecim levelu znowu biorę Tornado. Dopiero na czwartym bądź później biorę Slither. Tutaj możemy sobie dowolnie harasować tymi naszymi umiejętnościami, ponieważ jest to postać bardzo ofensywna. Jednak nalegałbym, żebyście aż tak bardzo nie harasowali nią, ponieważ jest to przedstawiciel gatunku Glass Cannon, czyli potrafi zadać ogromne obrażenia, ale bardzo łatwo zginąć. Widzicie, czwarty poziom, dlatego daję nasze Slither do ucieczki. Im więcej przeciwników mamy dookoła, tym szybciej się poruszamy przez krótki okres czasu, nie? Tak to mniej więcej działa. Widzicie, mogę rzucić pod wieżyczkę tornado, dzięki czemu będzie bardzo ładny haras. Dzięki temu Mantykora będzie musiała się cofnąć do bazy, ponieważ by zginęła przy następnym podejściu.
I ultimate. Ogólnie rzecz biorąc sobie odnowię manę i mamy taką umiejętność pierwsza, czyli Squall. Wygląda następująco. Może niech się pojawią przeciwnicy, żeby tego nie zmarnować. Na razie popuszuję trochę tureta. Proszę bardzo, oto Squall, czyli atakuje najbliższych jakby przeciwników i ich spowalnia. Tornado już widzieliście. A Slither wygląda... O, proszę bardzo. Jest to takie jakby przyspieszenie. Oczywiście dzięki temu przenikamy przez swoje miniony, przez które i tak przenikamy, ale dobra. Gdzie znowu dałem w tornado, ponieważ maksujemy kiedy tylko możemy. Mojego ultimate'a, jak widzicie, on ma dosyć duży zasięg. Jest podobny do ultimate'a Ra oraz Hebo. Czyli wiadomo, przed siebie, duże obrażenia. I nasz ultimate Ao Kuanga ma tą typową cechę jeszcze, że odrzuca na boki. Także dzięki temu możemy naprawdę pomóc bądź zaszkodzić w teamfightach swojemu drużynowi, swojej drużynie. I proszę zobaczyć, on tam się powinien zatrzymać. O, i używam ultimate'a. Widzicie? O, nie trafiłem. Niestety. Bot jednak troszkę myśli, trochę tych algorytmów mu dali. No jak widzicie, nie trafiłem, ale jest to taki jakby smok. Według opisu naszej umiejętności jest to dusza naszego zmarłego sprzymierzeńca, który tak jakby zieje takim podmuchem wiatru mocnym i rozrzuca na boki. To zadaje naprawdę niepotężne obrażenia, około nawet 1000, jeżeli mamy już troszkę itemków nakupionych, Boże. <laughs> Jezu, co jakiemu ja mówię. Jeżeli troszkę już mamy zakupionych przedmiotów, potrafi to być tak jakby decydującą umiejętnością w teamfightach. Może nie aż tak jak umiejętność Zeusa czy Agni bądź z Hadesa, ale potrafi ładnie zamęt wprowadzić, także Boots of the Magi, tak jak mówiłem, i teraz Rod of Tahuti. Także prędkość poruszania jest 405,3, także nie jest to naprawdę mało. Może nie jest to prędkość Kali z butami jakimiś takimi lepszymi na prędkość, ale nie jest to także prędkość mała. Potrafi ona tak jakby wspomóc nas w ucieczce bardzo dobrze, ponieważ miałem już takie sytuacje, że podczas ucieczki wpuszczałem za sobą tornado i przeciwnik ginął za mną, prawda? Także jest to bardzo fajna umiejętność. Ponieważ zadaje obrażenia na odległość, tak jakby i... O, to ja może go ściągnę? Tak, chyba. Dokładnie, jak widzicie, ściągnąłem go moim ultimatem z mega zasięgiem i mega tak jakby... Boże, wiem jak to się nazywa po angielsku, nie wiem jak się nazywa po polsku. Radius. No powiedzmy obszar działania, prawda? Mam bardzo szeroki obszar działania, dzięki czemu naprawdę mamy tą przewagę w teamfightach.
Destroyed a middle enemy tower.
I bardzo ciężko go uniknąć, jeżeli jesteśmy zajęci na przykład, nie wiem, uciekaniem przed slowem, czy pułapkami Artemis, czy kogo tamkolwiek. Feniks mnie stargetował, dobra, już nie. Oczywiście puszczę tornado, żeby się trochę Mantykora podziwiła, dlaczego obrywa tak mocno. Proszę zobaczyć, mam tylko 98 AP. Tutaj Mantykora już praktycznie całe HP straciła, prawda? Jednym tornado. Ona ma swoją taką właściwość, że jeżeli są tam przeciwnicy, to dodatkowo podtrzymują te tornado. Ono jest tam wspierane, prawda? Dostaje, jak widzicie, and is refreshed if enemies stay within the radius. Czyli po prostu jest odświeżane, te obrażenia są tak jakby ponawiane i długość tego tornada, ile ono tam stoi w tym miejscu, jest dłuższa. Kurczę, jak grałem samemu na tym testowym, to coś mi nie szło tak dobrze. Ogólnie rzecz biorąc, udawało mi się dojść, że tak powiem, do tego pułapu, czyli do wykończenia Minotaura w okolicach 15 minut na solo testowaniu. Ogólnie Zeusem czy tam innymi postaciami, Agni czy kimś tam. Tutaj widzę, przy Feniksie byłem około 9 minuty, teraz jest 7. Także bardzo dobrze. Sobie użyję pota, chociaż niepotrzebnie w sumie. I puścimy ultimate'a. Jak widzicie, odrzuciło, dzięki czemu tornado może zabić go, ponieważ on prawdopodobnie by się cofnął, nie wpadłby w to tornado, a tak odrzucony został na bok i tornado już się nim zajęło odpowiednio. No chodźcie minionki, nie ma jak puszować. Smutno tu bez was. Oj. Za daleko się trochę przesunąłem. Puszczamy tornado. Tylko żeby ta mantykora się jeszcze nie wpieprzyła, ponieważ wtedy zostanę zaatakowany przez Feniksa. Okej, jakoś poszło. Ogólnie rzecz biorąc, pierwsza umiejętność, czyli Squall, jest idealna do ściągania łuczników, ponieważ oni praktycznie wpadają od razu, jak w to wejdą. Ja się wycofam, ponieważ trzeba kupić Rod of Tahuti. Zobaczcie, że mam 3000 złota. W momencie, kiedy gram właśnie... Może kupimy Gem of Isolation, pierwszy poziom akurat, jak tu jesteśmy. W momencie, gdy gram na Mantykorę, czyli testowo, to nie jest żaden dostępny łuk. Gdy gram testowo, to po prostu nie zbieram buffów, prawda? Ale jeżeli gracie naprawdę z przeciwnikami, to postarajcie się, żeby zdobyć buff na prędkość, buff na życie, regenerację i na cooldown. Na manę jest wam niepotrzebny ze względu na ten przedmiot, bądź poty. No a def to jest taki dobry buff, a jednak zbędny, myślę, dla niego, ponieważ on jest bogiem takim jakby To jest najlepszy pusher z całej gry, przynajmniej według mnie. On i w sumie jeszcze... Kto jeszcze dobrze pushuje? Anubis jest jeszcze świetnym pusherem. No ale według mnie Ao Kuanga nie przebija w tym względzie. A, puszczę dla jaj sobie ultimate. O, widzicie, dostał za 660, dzięki czemu się już składa. O Jezu, ale zgridowałem. Swoją drogą ciekawy bug, że Mantykora się cofała. Przestała się cofać, a mimo to dalej się cofała, dzięki czemu ją przyniosło. Pierwszy raz się z tym spotkałem, no ale jest to beta, także możemy to wybaczyć. Tutaj puścimy tornado, żeby się minionki trochę pomęczyły. Zaraz Feniks spadnie, więc miło. To troszeczkę oberwałem swoją drogą. No zobaczcie, ile to tornado zabiera, jest to świetna rzecz, jeżeli chodzi o atak na miniony, a co dopiero właśnie na bogów.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
No i dobra, Feniks padł, czyli teraz się będziemy musieli zająć tylko Minotaurem. Okej, Guardian mnie goni, on zadaje potężne obrażenia, dlatego lepiej tego unikać. Po zabiciu Minotaura oni powinni mieć już ulepszone tak jakby broń. Ale widzę, że jeszcze tego nie mają. Nie wiem czemu. Teraz się pojawia, raz nie, może jak zniszczymy dwa Feniksy, nie mam pojęcia. Mówię, to raz jest, raz tego nie ma. Ultimate, pyk, odrzucenie. Dzięki czemu Mantykora musi spierdzielać. Ja sobie rzucę za nią tornado, dzięki czemu zginie. No. Także zaraz tu wrócę z lepszymi umiejętnościami. Lepszymi umiejętnościami, lepszymi itemkami to na pewno. Umiejętnościami zobaczymy. No, nie stać mnie jeszcze na Gem of Isolation. Zobaczymy. Kupimy sobie jeszcze sprinta. Oczywiście nie róbcie tego, jeżeli nie musicie. Ja teraz po prostu chcę to szybko zakończyć. Jak widzicie, z tym botem gra to jest sama przyjemność i... Znaczy w sumie przyjemność. Za łatwo też jest niedobrze. Jest po prostu trochę zbyt łatwo. Kupiłem teraz sprinta, żeby szybciej móc dobiec tam. Gdzie w połączeniu z naszą umiejętnością Slither mam 540 ground speeda, czyli naprawdę sporo. Sam sprint daje mi o 512, także też jest nieźle. No i dobra, męczymy tego Guardiana. Oj dobra, on mnie zaatakował. Trzeba się wycofać, bo on mnie tu zaraz zjedzie.
Co tu się dzieje w ogóle? Jak 12 minuta, czyli mówię, bije swój rekord jak na razie. Puścimy ultimate'a w Guardiana i przy okazji Manticore. Dobra, mają już płonące bronie. Moi podopieczni. Dzięki czemu zaraz Minos spadnie. Może nie takie zaraz, no ale wkrótce. Ogólnie rzecz biorąc, ten tryb, ciągle mówię ogólnie rzecz biorąc, tak mi się wydaje. No trudno. Ten tryb jest bardziej do testowania postaci, buildów i właśnie w celu takich filmików jak ten, czyli kręcenia takich jakby właśnie jakie buildy robić, żeby dobrze to było. Jest idealny do tego ze względu na to, że bardzo, bardzo dużo pieniędzy zdobywamy. O Boże, Feniks się zrespił. O, już go nie ma, dobra. Także to jest właśnie bardziej wszystko do testowania. Ale to dobrze, ponieważ dzięki temu mogę wam wszystko pokazać. Postawimy tornado takie jakby za winklem. No i to było tyle. To by było na tyle właśnie. Czyli pamiętajcie, Boots of the Magi, Rod of Tahuti, Gem of Isolation, Obsidian Shard, Warlock Sash. Ostatni item jest do waszej dyspozycji. Początkowe itemki to dwa poty Healtha, Boots of the Magi poziom pierwszy oraz Meditation. Dzięki czemu kończy się to tak jak teraz. Także to by było na tyle. Na razie dzięki za oglądanie mojego pierwszego filmiku z gry SMITE. Mam nadzieję, że będziecie używać tego buildu, ponieważ sprawdza się on naprawdę dobrze w grze solo bądź z ludźmi. Także na razie.